No dobra, siema.
Nie wierzę.
Idziemy tutaj. Zobaczymy, bo nie pamiętam, czy tutaj byłem.
Już to wiem.
Czyli chyba najwyraźniej byłem.
I Innos obdarzył go częścią swej boskiej mocy, aby mógł powstrzymać Beliara. I mocą tą był ogień i miał nad nim władzę.
O, prastara wiedza. Sweet.
Tu jest napisane coś o alchemii.
O, jeszcze alchemia mi podskoczyła. Mm, miodzio.
Doprowadzę to do końca.
Dobra.
W ogóle nie powinno nas tu być.
Stop! Panik! To miało mi zaimponować.
Co to za budowla?
Spotyka się tu Rada Wojenna naszego pana, Vaka.
Przecież lepiej zajmij się tym osobiście.
Wpuść mnie.
No dobra.
Wybór jest jasny. Tak jakby mało nam było.
Mhm.
Stój, Mora! Potrzebuję mikstur leczniczych.
Więc tak być musi.
Daj!
Mhm.
Honor zdobywa się w bitwie.
Na razie.
To za mało. Potrzebuję więcej.
Wtedy wybór jest jasny. Nie przyjdzie z tego
Czemu wy wojo...
Naszym alchemikiem była ta podstępna mo...
nic dobrego. Zamiast gadać powinniśmy pić.
Zniknął. Po prostu roz... Nie mam pojęcia, gdzie...
Takie łatwe.
Mhm.
Odszukam dla ciebie awo...
To wola Kana, być musi.
Nie tylko odszukasz.
Mhm. Awangarda, dobra, wiem gdzie on jest.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Dostałem od razu zadanie, więc jest dobrze. Jakby nawet, że switaśnie. <laughs> Surowe mięsko sobie od razu smażę. Hmm. Oni nie mają tutaj łóżka? No bez przesady. Dobra, polecę zobaczyć u tego Kabira. Ty, Kabir, powiedz, że masz łóżko normalne.
Lepiej się nie wtrącaj.
O, masz. To pozwoli, że się prześpię.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Dobra. Jest gitarka. Rzekłbym nawet super gitarka. Ho, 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 ho. Dobra, wbijamy do Vaka.
To miało mi zaimponować.
Lepiej odejdź.
Elitarny wojownik, elitarny wojownik.
Kana, więc tak być musi.
Vak.
Czemu przeszkadzasz mi w czasie narady wojennej? Gadaj!
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Narady wojennej? Przecież wojna już się skończyła.
Zakichany mędrek.
Wiem, co myślisz.
Was, ludzi, już okiełznaliśmy. Nie spodziewamy się z waszej strony poważniejszego zagrożenia.
Nie będę tego tolerować.
Mhm.
Mimo to nadal muszę zajmować się kwestią równowagi sił w tym regionie.
Honor zdobywa się w bitwie.
Mhm.
Któż mógłby rzucić wyzwanie potędze orków?
Nic nie mówiłem o wyzwaniach. Mówiłem o równowadze sił.
Aha, spoko.
Asasyni to nasi sojusznicy. Pozwalają nam prowadzić wykopaliska na swojej pustyni. Ponadto dają nam swobodny dostęp do swych miast. W zamian otrzymują mnóstwo złota.
Spoko.
Ktoś musi jednak dbać o to, aby zbytnio nie urośli w siłę. To właśnie moje zadanie.
Mhm. Spoko.
Jak idą wykopaliska?
Kopiemy jak szaleni na całym świecie. Nasze wysiłki nie przyniosły jednak efektów, jakich się spodziewaliśmy.
Mhm.
Chcę twojego boskiego artefaktu.
Ha, ha, ha. A czemuż miałbym ci go dać?
Dla ciebie jest bezwartościowy.
Bzdura. Mam inne problemy, Mora. Wciąż nie mam dość złota, aby dotrzymać umowy z asasynami. Ten rzezimieszek Kabir od wielu dni czeka na moją odpowiedź. Jak myślisz, co się wydarzy?
Co z buntownikami?
Tak, wciąż istnieją. A ty mi tu gadasz o zakończonych wojnach. Ech, buntownicy napadają na farmy. Podobno mają na zachodzie duży obóz. Nazywają go Nemorą. Chciałbym zniszczyć tę Nemorę. Hojnie wynagrodzę. Ech, o ile będzie mnie na to stać, rzecz jasna.
Mhm.
Gadać powinniśmy pić.
Przygotowujesz się na wojnę z asasynami?
Siedzimy na skraju pustyni. Jeśli asasyni wyślą armię do krain centralnych, to będę pierwszą osobą, która się o tym dowie. Gdyby jednak ten zamek padł, nic nie powstrzyma asasynów przed wkroczeniem do krain centralnych. A tego wolałbym uniknąć.
Mhm.
Opowiedz mi jeszcze o waszym sojuszu.
Asasyni bardzo nam pomogli w czasie wojny z Morami. Zajęli się tą krainą, którą rzadko odwiedzają orkowie. Modlimy się przy tym do tego samego Boga. Bel, zawiązanie z nimi sojuszu było strategiczną decyzją.
Dostarczę ci złoto dla asasynów.
Musimy to przemyśleć.
Chcesz mi przynieść całe złoto? Naprawdę. Chodzi o pięćdziesiąt tysięcy złotych monet.
Ech, to nie są jakieś drobne.
Wiem, durniu, ale dobrze.
Wiem, co myśl.
Jeśli faktycznie ci się powiedzie, znowu pomówię.
Zobaczę, co się...
Twoja decyzja.
Skąd?
Najlepiej odwiedzić okolicznych farmerów. Idź do świątyni i zażądaj wydania wszystkiego, co tam od...
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Resztę złota nie obchodzi mnie.
Rozumiem.
Mhm.
Mory to same kłopoty.
Dobra, czyli tym się zajmiemy później.
Zamiast gadać, powinniśmy pić.
Dobra, to ja teraz polecę po tego kolesia. Awo... A... Awogardo? Awon...
Wybór jest.
Oraz jak? Avogardo.
Rano wszystko wygląda inaczej.
Ale z tego co kojarzę, to on był na tamtej farmie, gdzie był Kol. Koniec wytrzymałości, spoko. Tutaj był Kole, Farmon. Hmm, a może on był tam, gdzie... Ta. Pokaż mi swoje towary. Dobra, od razu sprzedam trochę śmieci. Hmm. Dobra, mam tutaj coś, co mi się nie przyda? Nie. Jest tutaj. Ryba. To mi się na pewno nie przyda. Chyba też nie. To się może przydać. Mhm. To mi się nie przyda, to też nie. Mhm. Hmm. Skóry jeszcze sobie zostawię. Kufer niepotrzebny. Butelka też nie. No i gitara. Hmm. Nie no, spoko. No, a tej, że za dużo dałem. Hmm. To co bym mógł wycofać? Dobra, powycofuję to. Wycofam tarczę. Dobra, to teraz już za...
Hmm, osiemset golda, tak. Da radę z tego dobić? czterysta golda jeszcze. No dobra, bez przesady. Bo trochę przyda mi się tak z dwa, trzydzieści. No dobra. Tak. Usunę to. pięć tysięcy. Hmm. Dobra, to już jest cztery tysiące osiemset dziesięć. A, a, a. A, akurat. No i gitara. <laughs> Kolne. Nie, do Nemory jeszcze nie chcę iść. No okej. Czyli teraz musimy lecieć. <laughs> Tam. <clears throat> Przynajmniej tak mi się wydaje, że oni byli gdzieś tam. Zaraz kapot. No, skończ mi się przycinać, Franco. No dobra, tam jest ten. Dobra, polecę najpierw tam zobaczyć, czy mogę coś zabrać. A raczej odebrać. Chociaż wątpię. <laughs> Wojownik, niewolnik.
Daj mi spokój.
Tempek.
Pokaż.
Masz jakieś złoto? Masz. To dobrze. Przyda mi się.
Zaraz, jakie ja w ogóle pierścienie noszę? Pierścienie many, okej. Raczej pierścienie many mogę sprzedać. Znaczy to, to i to idzie na sprzedaż. <laughs> Leczenie trucizny, z tego co pamiętam, mam. Choroba. E, chorobę też mogę sprzedać, bo mam miksturki. To niech zostanie. Światła się nauczyłem chyba. Nawet nie wiem. <laughs> Dobra, mam coś dla ciebie tutaj jeszcze na zbyciu? Chyba nie. Dobra, to mogę sprzedać. A, trochę z trucizną w sumie też. Skóra zębacza myślę, że nie, mi się nie przyda. Skóra krokodyla też nie. To może zostać. Bo wiem, że na pewno skóra wilka jest potrzebna do niektórych mieczy. Bizona. Okej. No i gitara. Dobra, to lecimy po awangardo. A w tym odcinku to by było na tyle, więc trzymajcie się, na razie, no i cześć!